Cześć, GynvaelColdwind z tej strony i witam w króciutkim odcinku na temat podstaw podstaw, a konkretnie rzecz biorąc, co to jest pipe, co to są strumienie i jak korzystać z tego w konsoli, a także jak korzystać z stdin, stderr i stdout w programach C, czyli a konkretnie jak to razem połączyć. Ok, więc tak, zacznijmy może od podstaw podstaw, czyli od w zasadzie rozrysowania tego. Więc tak, domyślnie jak mamy program, to Um, konkretnie program konsolowy, chociaż um, to w zasadzie nie dotyczy tylko programu konsolowego, ale załóżmy, że dotyczy tylko, na razie załóżmy, że dotyczy tylko programu konsolowego. Mamy program konsolowy i on sobie coś tam przetwarza. Um, ok, i teraz ten program ma możliwość wypisania po pierwsze czegoś na, na ekran konsoli, ale tak naprawdę nie, jak korzystamy z funkcji typu na przykład puts, to nie wypisujemy na ekran konsoli, tylko wypisujemy na strumień, który się nazywa stdout. Standardowe wyjście, standard output. Również jeżeli zdarzy się błąd, to czasami korzystamy, a w zasadzie powinno się korzystać z funkcji typu fprintf, która ma możliwość, podajemy plik, a tak naprawdę deskryptor pliku w pierwszym parametrze, na przykład stderr, który jest strumieniem wyjścia dla błędów, no i to jest właśnie ten, ten drugi, drugi strumień um, wyjścia, który zazwyczaj by default trafia również na konsolę. Czyli jeszcze raz. Normalnie program ma dwa wyjścia. Wyjście standardowe, normalne, czyli stdout oraz wyjście błędu w razie gdyby coś poszło nie tak, to tam możemy coś wypisać. Czemu one się różnią? Zazwyczaj nie różnią się za dużo. Konkretnie rzecz biorąc, stdout jest buforowane, to znaczy jest pisanie na stdout jest szybsze, ponieważ jest pisane, te dane tak naprawdę są zapisywane najpierw do bufora, a dopiero potem jak się tych danych trochę uzbiera za jednym rzutem są no, przesyłane dalej, przesyłane do konsoli w tym wypadku i, dopiero, i wtedy są tam wypisywane na tej, na tej konsoli. Natomiast stderr jest niebuforowany często, czyli dane mm, od razu trafiają na tą konsolę, nawet czasami zdarza się, że byte po bajcie, e, tudzież literka po literce w przypadku konsoli. Czyli jest to troszeczkę wolniejsze, bo troszeczkę więcej tych wywołań, żeby przesłać dane, um, musi być, a konkretnie musi być wywołań tyle, ile mamy zazwyczaj wywołań tego fprintf. Natomiast um, no, często na stderr opłaca się pisać w, w sytuacjach krytycznych, ponieważ wtedy mamy pewność, że nawet jeżeli program za chwilę się skraszuje i ten bufor, do którego piszemy nie, w stdout nie zostanie opróżniony, to, S T, to dane, które wypisujemy na stderr, na pewno trafią na, na konsolę. Na pewno je zobaczymy. Natomiast stdout nie mamy tej gwarancji, te dane są buforowane, jeżeli program w międzyczasie się skraszuje, to, no to niestety te dane, które są w buforze, jeszcze nie trafiły na ekran konsoli, nie zostaną wypisane.
I teraz tak, to są dwa wyjścia. Natomiast mamy jeszcze jedno wejście. Um, oznaczę jeszcze sobie, że to jest stdout jedynką i stderr dwójką. I teraz mamy jeszcze wejście do programu, które, no jak zapewne wiecie, z którego można korzystać za pomocą funkcji typu na przykład scanf. Ewentualnie, no, gets byłby kiedyś dobrym przykładem, teraz nie jest dobrym przykładem. A w zasadzie nigdy nie byłby dobrym przykładem, ale załóżmy, że cin w, w C plus plus na przykład. No i ten, ten strumień danych wejściowych nazywa się stdin. Tak standardowo to wygląda i teraz tak, jeżeli program chce coś na konsolę wypisać, ewentualnie pobrać jakieś eventy z klawiatury, to wcale nie musi korzystać z tych strumieni. Może korzystać z tych strumieni i wygodnie jest korzystać z tych strumieni, natomiast konsola jako taka jest zazwyczaj traktowana jako oddzielne urządzenie i możemy się z nią komunikować jak z oddzielnym urządzeniem. Natomiast o tym nie będziemy tutaj mówić. Czyli natomiast pamiętajcie, że ewentualnie na konsolę coś można wypisać, pomijając zupełnie strumienie i ewentualnie można z tej konsoli e, odczytać, konkretnie z klawiatury odczytać jakieś eventy, zupełnie pomijając stdin. Ale o tym przy okazji. Ok, wracając do... Um, no do, do pomijając już tablicę i to, co narysowałem, i wracając do jakiegoś języka programowania. Załóżmy, że stworzę sobie jakiś tam e, nowy katalog, nazwę go strumienie. Napiszę szybko w C jeden lub dwa przykładowe programy, a potem w języku skryptowym batch um, będę się komunikował z tymi programami właśnie za pomocą tych, um, no, tych strumieni wejścia i wyjścia. Teraz tak, nazwę załóżmy, że programik um, test kropka c. Standardowy jakiś tam nagłówek. Teraz tak, ten program będzie miał za zadanie wypisać jedną rzecz na jedno zdanie, powiedzmy, na standardowy strumień wyjścia za pomocą puts im stdout. No i jedno zdanie za pomocą fprintf na stderr, czyli na standardowy strumień wyjść, wyjścia błędu. Im stderr. Ok. I teraz jeszcze znak nowej linii, żeby było analogicznie. O, oczywiście zamiast tego puts tutaj mógłbym napisać na przykład fprintf z stdout. I teraz stderr i stdout w języku C, zresztą tak samo jak w C plus plus są, to są um, takie, nazwijmy to zawsze zadeklarowane zmienne globalne, które wskazują właśnie na te dwa strumienie danych. Więc możemy do nich czytać, e, przepraszam, do nich pisać i oczywiście mam, mam jeszcze stdin, do którego możemy, e, z którego możemy czytać. E, I e, technicznie to jest e, te typy tych tych obiektów to jest file gwiazdka, czyli wszystkimi funkcjami, które operują na file gwiazdka, jak na przykład fread, fwrite, możemy posługiwać się spokojnie um, stdin, stdout i stderr jako parametrami. Ok, czyli um, dobra, niech to tak będzie. Um, odpalę konsolę i sobie to skompiluję. G C C, test C. Um, powstał pliczek a exe. O, no i jak widać, wyświetla się I am stdout i I am stderr. Um, I teraz tak, pod konsolą mamy, jak wiecie lub nie wiecie, mamy możliwość zazwyczaj przekierowania jednego lub obu tych strumieni do pliku. Teraz robi się to za pomocą znaczku e, trójkątnego nawiasu, czyli po prostu A i potem trójkątny nawias przekieruje nam do e, standardowy strumień wyjścia stdout, tylko i wyłącznie stdout, do pliku o podanej nazwie, czyli tutaj podajemy nazwę pliku. Um, załóżmy, że nazwiemy ten pliczek stdout jeden kropka T X T. I zauważcie, że teraz na konsolę trafiło tylko I am stderr, ale to I am stdout już nie trafiło na konsolę, no ponieważ trafiło do pliku. Powstał faktycznie pliczek stdout jeden i tutaj trafiło no to, um, co wypisaliśmy na stdout. Analogicznie można e, wypisać, um, inaczej można przekierować dowolny inny strumień, na przykład strumień drugi właśnie, czyli stderr, na, do pliku. I korzystamy, po prostu wstawiamy przed ten nawias trójkątny numer strumieniu, który chcę, strumienia, który chcemy przekierować. Zmienię nazwę pliku i teraz zauważcie, że wypi wypisało się I am stdout, natomiast to, co I am stderr, trafiło faktycznie do tego nowo utworzonego pliku stderr. I teraz jeżeli chodzi o te e, trójkątne nawiasy, to mamy tak naprawdę ich dwa rodzaje. Um, konkretniej mamy, no właśnie, pojedynczy i mamy podwójny. Co robi pojedynczy? Pojedynczy, zauważcie, że jak odpalę to kilka razy, to ten plik ma cały czas taką samą zawartość, a konkretniej ten plik jest za każdym razem tworzony na nowo i potem, no i jest ta cała zawartość tego strumienia stderr do niego zapisywana i ten plik jest zamykany. Natomiast, no właśnie to jest istotne, że za każdym razem plik jest zakładany na nowo, czyli jego poprzednia, to co w nim było poprzednio, jest usuwane. Natomiast podwójny nawias trójkątny oczywiście dopisuję do, na koniec pliku, czyli jak sobie wykonam to kilka razy, to jak widać to I am stderr pojawiło się kilka razy, ponieważ za każdym razem, za każdym wołaniem to ta linijka została dopisywana na koniec istniejącego już pliku. Oczywiście jeżeli plik nie istnieje na początku, no to, to plik zostanie utworzony. Analogicznie oczywiście można zrobić z pierwszym strumieniem, czyli z, e, o, z stdout. Jak widać, stdout zostało na końcu dopisane. Um, mogę tutaj podać e, numer strumienia, ewentualnie w przypadku jedynki nie muszę go podawać, również to stdout, o, przepraszam, e, nie ten pliczek, o, również to stdout zostało tu dopisane jeszcze raz. Czyli um, jeszcze raz, dowolny, dowolny program, dowolne polecenie, nawet jeżeli ten program nie jest konsolowy, to e, nawias trójkątny może przekierować jego strumień do pliku i to jest istotne, tylko i wyłącznie do pliku. I teraz e, to załatwia nam sprawę stderr i stdout, ale jeszcze, jeszcze jest e, jedna rzecz, która nas interesuje, a mianowicie stdin. Jeżeli chodzi o stdin, to mamy, no to, to tak naprawdę zacznijmy od napisania jakiegoś programu. E, nazwę programik może upper kropka c i będzie on, jak się już domyślacie zapewne, um, pobierał pewnego rodzaju ciąg, a raczej wczytywał wszystkie znaki po kolei z, ze standardowego wejścia, czyli z stdin, i zamieniał je na uppercase, czyli na duże litery, na wielkie litery. Ok, int main bez parametrów. I teraz e, zróbmy coś takiego. Dopóki nie skończą się, um, dopóki nie zostanie tak naprawdę zakończony strumień wejścia stdin, czyli while not f end of file stdin, pobierz znak. Mm, jak się robi pobierz znak? Bodajże można getchar użyć i chyba tak zrobię. E, ch równa się getchar. E, ewentualnie zadziała tak naprawdę mm, cokolwiek. Tutaj równie dobrze mogę sobie napisać fread do ch, pobierz mi jeden byte z stdin. Natomiast getchar, wiem, że getchar robi dokładnie to samo, w związku z czym skorzystam sobie jednak z tego getchar. I teraz, no, co chcę zrobić? Chcę zamienić literę na wielką, jeżeli jest mała, jeżeli nie jest mała, to chcę ją od razu wypisać po prostu. Um, czyli jeżeli jest to litera mała, czyli, o, czyli jeżeli znak, tak naprawdę kod ASCII tego C H, ignoruje zupełnie Unicode w tym momencie. Jeżeli kod ASCII tej literki trafia no, w zasięg pomiędzy małe a a duże A, wtedy wypiszę sobie, więc tak, do tego C H dodam, jeżeli chodzi o małe a, to ono ma kod zero x sześćdziesiąt jeden, duże A natomiast ma zero x czterdzieści jeden, w związku z czym jeżeli sobie od tego małej, od tej małej litery odejmę różnicę między tymi dwoma, czyli tak naprawdę robię minus zero x dwadzieścia, to wtedy zmieni mi się duża litera na małą. E, przepraszam, mała na wielką, oczywiście. W innym wypadku nic nie robię, czyli tam w zasadzie żadnego else nie potrzebuję, natomiast tutaj putchar robię, czyli na stdout wypisuję teraz ten pobrany znak z stdin. Ok, skompilujmy. G C C, jak to się nazywało? upper kropka c minus o upper kropka exe.
I teraz mm, jak to odpalę, tak po prostu bez żadnych przekierowań, bez niczego, to on czeka, aż mu coś wpisze. E, I teraz może się, możecie się zastanawiać, czemu jak coś wpisałem, to on mimo wszystko jeszcze tego no, nie, nie zaczął wypisywać na stdout wielkich liter, ponieważ stdin by default, by default jest buforowany również i on czeka na naciśnięcie klawisza Enter lub bodajże aż zbierze ileś tam bajtów i dopiero jak nacisnę ten Enter, to, to tak naprawdę ten getchar tutaj dostaje jakiekolwiek dane. To można, dodam, że to zależy od systemu operacyjnego, ale to można wyłączyć to buforowanie, tak żeby każdy znak od razu leciał do tego getcharu. Natomiast ja nie będę się bawił, mi to zupełnie nie przeszkadza. Wszystkie dane i tak na samym końcu dotrą do tego getcharu. No i jak widać, jak wpisałem coś tam, to się, um, jak coś wpisuję, nacisnę Enter, to, to ta pętla przetwarza mi i wypisuje wielkie e, e, litery w miejsce małych, re, resztę znaków wypisuje normalnie. Teraz tak, kontrol Z, Enter to jest zakończenie tekstowego pliku, tak naprawdę strumienia, w tym wypadku ten strumień jest tekstowy, więc kontrol Z, Enter również go zakończy. Um, jeżeli się zastanawiacie czemu, to bodajże w serii F A Q, Frequently Asked Questions, um, jest, jest odcinek o plikach tekstowych, to zachęcam do rzucenia okiem. Ok, i teraz tak, um, możemy, jeżeli chodzi o przekierowanie S T D, E, stdout na stdin, to robi się to za pomocą pipe'a, co być może wiecie. Czyli na przykład, jak pamiętacie, A wypisuje nadal te dwie rzeczy, czyli I'm stdout i I'm stderr. Teraz pipe, czyli shift backslash na mojej klawiaturze, na waszej może być troszeczkę inaczej, takie pionowa kreseczka. Ok, i teraz upper kropka exe, czyli um, stdout te, tego pierwszego polecenia będzie przekierowane od razu automagicznie do tego drugiego polecenia. Naciskam Enter. Jak widzicie, pojawiło się najpierw stderr, um, no bo on od razu poleciał na konsolę. Natomiast stdout poleciało najpierw do tego programu i dopiero stdout tego programu trafiło na konsolę. I jak widać, jest, jest to uppercase'owe. I teraz e, możemy zrobić kilka takich trików, mianowicie jak zrobić, żeby mm, stderr nam zostało uppercase'owane, a std e, i, i, tak samo jak std, um, stdout. I możemy drugi, e, drugi strumień przekierować na ampersand pierwszy. To ampersand jeden to znaczy przekieruj drugi strumień, czyli stderr na pierwszy strumień. W związku z czym w tym momencie, tu gdzie mam kursor, oba strumienie będą połączone w jednym strumieniu, w strumieniu stdout. W związku z czym no, oba strumienie tak naprawdę jako jeden strumień już trafią do tego drugiego polecenia. Jak widać, oba faktycznie zostały połączone i oba są, zostały zuppercase'owane. Spróbujmy teraz coś innego zrobić, mianowicie spróbujmy troszeczkę zaszaleć i e, chcemy, żeby stderr nam się uppercase'owało, ale stdout został bez zmian. W związku z czym przekierujmy drugi strumień na, e, a raczej zróbmy inaczej. Pierwszy strumień przekierujmy na, Um, na przykład na, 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 na trzeci strumień, drugi strumień przekierujmy na pierwszy strumień, zobaczmy, co z tego wyjdzie, nic z tego nie wyszło. To już niedobrze. E, no tak, bo pierwszy strumień mamy przekierowany. To jest e, troszeczkę trudniejsze, jak, jak, jak widzicie. Spróbujmy może odwrotnie, czyli zacząć od przekierowania drugiego strumienia na pierwszy i potem pierwszego na trzeci, żeby tego pierwszego na razie się pozbyć. I coś tam wyszło, pierwszy gdzieś tam sobie poleciał. Natomiast problem jest taki, że właśnie ten pierwszy strumień mamy teraz na trzecim strumieniu, który tak naprawdę nieistniejący, nie jest w żaden sposób połączony z konsolą i pytanie, jak go wypisać, i tak naprawdę nie mam żadnego dobrego pomysłu na ten temat. Um, ewentualnie mogę go, nie wiem, przekierować sobie ten pierwszy strumień do pliku, niech ten plik się nazywa S D F i, no i na samym końcu dać jakieś tam type A S D F, chociaż to jest tak naprawdę obejście problemu, a nie, mm, a nie jego rozwiązanie. Jeżeli macie jakiś pomysł, jak rozwiązać ten problem pod Windowsem, to zachęcam do, do napisania w komentarzach. Przyznaję, że jest to ciekawy problem, może się da bez dodatkowych programów, a z dodatkowymi programami na pewno się da, ponieważ dość łatwo jest napisać program, który swapnie nam oba, um, oba strumienie. A przynajmniej wydaje mi się, że jest łatwo, chociaż być może, być może jest to trochę kombinowanie. No nic, zostawiam ten problem do rozwiązania w ramach ćwiczenia. Jeżeli ja wymyślę jakiś super, mega fajny, sprytny sposób, to też wam dam znać. Dobra, czyli mamy już pipe'y, mamy już to przekierowanie i teraz jest jeszcze jedna sprawa, mianowicie e, jeszcze jest jeden nawias trójkątny w drugą stronę i teraz gdybyśmy, um, o właśnie, mamy te pliczki utworzone, na przykład ten S T D R jeden kropka T X T, ja sobie za pomocą polecenia wypiszę jeden kropka T X T, wypiszę ten pliczek i teraz zabawa polega na tym, że jak wspomniałem, pipe służy do przekierowania outputu jednego polecenia, jednego programu do drugiego, do stdin drugiego, więc mogę tak uppercase'ować cały plik, natomiast mogę to również zrobić w drugą stronę, mianowicie upper exe i potem nawias w lewą stronę i nazwa pliku i wtedy ten plik zostanie otwarty jako stdin tego, tego programu, do którego to przekierowujemy, czyli ten program nie będzie miał połączonego tego stdin z konsolą, tylko właśnie wczyta go w całości z, um, no właśnie z tego pliku. I jak widać, działa to analogicznie. I to ja teraz właśnie dzięki tym, tym pipom i tym przekierowaniom za pomocą nawiasów trójkątnych można na, naprawdę fajnie połączenia, połączenia robić między poleceniami. Um, I zachęcam do zainteresowania się tym. Dodam, że na, na systemach Unixa podobnych jest to w zasadzie standard, że się tak robi. Pod Windowsem niestety tych poleceń mamy mniej i, i zawsze się przyznaję, że śmiałem, że żeby pod, z Windowsa szło jako tako korzystać, to trzeba ściągnąć sobie te wszystkie Unixowe programiki i, no i, i wtedy ten system zaczyna jakoś działać, ponieważ powiedzmy, że grep czy sed, których tu niestety nie mam, się, są, są bardzo przydatne. I teraz tak, w zasadzie wyjaśni, wyjaśniliśmy już stdin, stdout i stderr i łączenie tego. Natomiast um, Jeszcze, jeszcze jedną rzecz chcę pokazać, czyli error e, level. Stworzę sobie jeszcze jeden programik, nazwę go może choice, ponieważ jeżeli dobrze pamiętam, o, mam jakiegoś choice'a pod konsolą, ale e, to nazwę C H. Mam jakieś C H pod konsolą? Nie mam. Dobra, C H kropka C. Ok, i teraz zrobimy coś takiego. Ten program wypisze, co wypisze mi na ekran? Nic nie wypisze. E, natomiast wczyta jedną liczbę od użytkownika za pomocą scanf. Int liczba. E, wyzeruję sobie w razie, gdyby użytkownik napisał jakieś bzdury. Scanf. Procent i, żeby użytkownik mógł wpisać tą liczbę w, w systemie, jaki mu pasuje. I do liczba ma, ma zostać zapisane to, co user wpisze. I na, z maina zwrócę sobie właśnie tą liczbę, którą użytkownik podał. G C C C H C do minus O C H X. Ok. Teraz C H czeka na jakąś liczbę, na przykład trzy. I jak napiszę sobie echo error level, to się okazuje, że ta liczba, którą użytkownik zwrócił, tę, którą użytkownik wpisał w tym C H, trafia do tego error level. W związku z czym można zrobić w skryptach bat taki um, no, można skorzystać z tego do, do napisania jakiegoś takiego prostego menu. Na przykład echo off i um, co by tu napisać? Echo jeden. Napisz dzień dobry, echo dwa, napisz hello world. I dopiszemy sobie jeszcze menu, że to jest. I teraz twój wybór, znak zapytania. I teraz wywołujemy to C H exe. I w tej zmiennej error level mamy to, co użytkownik wybrał. No i w związku z czym mógł wybrać jedynkę, czyli jeżeli error level jest równy jedynce, to wtedy wypisz dzień dobry. O. Jeżeli error level jest równy dwójce, to wypiszemy, wypiszemy hello world. W innym wypadku nic nie wypisujemy. Odpalam test. Jaki jest mój wybór? Jedynka. No i faktycznie wypisał dzień dobry, dwójka, wypisał hello world. Czyli jak widać, to, co zwracamy w mainie, właśnie za pomocą tej zmiennej środowiskowej error level może zostać wyłapane i, um, no i dzięki temu możemy wejść w jakąś taką, nazwijmy to postmortem, interakcję z tym programem, z poleceniem, które wywołaliśmy. Dodam, że w bashu bodajże się za pomocą um, chyba, chyba dolar znak zapytania uzyskuje dostęp do, do error levelu, czyli do tego, co zwrócił nam program. I teraz tak, ewentualnie, um, teraz tak, czy ja to mam, nie mam od, otworzonego.
Ok, ewentualnie zamiast return liczba możemy również napisać exit liczba lub pod Windowsem, jeżeli korzystamy z Windows H, exit process e, liczba. I e, w każdym z tych wypadków ta liczba faktycznie trafia do, do tego error level. Dodam, że main tak naprawdę w C jest wywoływany z innej funkcji i, i, i tak naprawdę ta funkcja, która wywołuje maina, ma gdzieś tam wywołanie tego maina, a, a tak naprawdę ma coś takiego exit process e, z, z parametrem to, co main zwróci, czyli to, co main zrobi return. Ok. Tak to mniej więcej wygląda. E, przy czym to było w uproszczeniu, to to też troszeczkę zależy od kompilatora i od innych rzeczy. Um, czyli podsumowując. Podsumowując. Więc tak, um, jeżeli chcemy przekierować, mamy dwa procesy, czyli proces numer jeden i proces numer dwa. Jeżeli chcemy przekierować um, stdout pierwszego procesu do, do pliku, um, czyli to chcemy do jakiegoś tam pliku, to piszemy wtedy po prostu jeden, nawias trójkątny w tą stronę, czyli znak większości tak naprawdę plik, ewentualnie dwa, jeżeli chcemy dopisać coś na koniec pliku. Jeżeli chodzi o stderr do pliku, to oczywiście mm, robimy dwójkę, e, znaczy, przepraszam, jedynka, gdzie jedynka to jest nazwa tego procesu, który wywołujemy, no i potem dwójka, nawias trójkątny, plik. Ewentualnie dwójka i oczywiście dwa nawiasy trójkątne. I teraz jeżeli chcemy natomiast, jeżeli chcemy natomiast, no właśnie, a tutaj mi są potrzebne te dwa procesy, jeżeli chcemy stdout jednego procesu przekierować na stdin drugiego, no to robimy jeden jako pierwszy proces, pipe, drugi proces. Ewentualnie jeżeli chcemy i stdin, i stdout, i tak naprawdę wcześniej chcemy, przepraszam, nie stdin, tylko oczywiście stderr, to tak naprawdę łączymy je w jeden, um, w jeden strumień, a następnie przekierowujemy oba do stdin. No i to robimy za pomocą jedynka, gdzie jedynka to jest nazwa procesu, potem drugi strumień ma zostać przekierowany na ampersand pierwszy, to jest ampersand, gdyby ktoś pytał. Następnie używamy pipe'a i mamy ten dwa kropka exe, gdzie to jest ten drugi, drugie polecenie. Ewentualnie, jeżeli chcemy, żeby e, jakiś plik został wczytany do stdin, to korzystamy oczywiście z um, um, przepraszam, o, jedynka, gdzie jedynka to jest nazwa procesu, nawias trójkątny w tą stronę stdin. Oczywiście możemy spokojnie tutaj dać jakiegoś pipe'a i coś tam dalej, e, więc można jak najbardziej łączyć te przekierowania. I ostatnia rzecz, którą możemy pamiętać, czyli to jest to, że return w, z maina to jest to, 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 co tutaj napiszemy w tym returnie, trafia do zmiennej środowiskowej, która się nazywa error level. A przynajmniej jeżeli chodzi o język skryptowy bat, e, batch, ponieważ e, jeżeli byśmy uruchomili polecenie z języka C, to, to, to troszeczkę inaczej dostajemy się oczywiście do tego, co main zwrócił, natomiast również jest to możliwe. I to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zachęcam do kliknięcia thumbs up, a ewentualnie zostawienia notki w komentarzu, również jest to mile widziane. Jeżeli macie jakieś sugestie, to wrzućcie również w komentarze. Jeżeli Wam się bardzo podobało, to zachęcam do subskrypcji i to by było chyba na tyle. Życzę miłego dnia i życzę również miłej walki z batchem, C, error levelami i innymi strumieniami. Cześć!